Siema, bakteria, Piknik TV. Od wtorku do czwartku odbywały się mecze w ramach 1/16 finału Pucharu Polski. Mimo kiepskiego terminu Śląsk zaliczył dobry wyjazd do Grudziądza, a Gieksa do Łodzi. ŁKS nie popisał się frekwencją, co zostało zauważone. Flota zaliczyła wyjazd na zakazie, w którym do pokonania mieli 1700 km. Po prawie 30 latach rozegrano derby Krakowa Hutnika z Wisłą, a w mediach zrobiło się głośno o oprawie gospodarzy. W Słupsku o włos było od niespodzianki, a na trybunach zabrakło gości. Oprócz tego Jaga była w Legnicy, Górnik w Gdyni, a na sam koniec Pogoń wyeliminowała Legię, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Partnerem kanału jest Stadium Style, najlepszy sklep z piro w Polsce. Z kodem PIKNIK dostaniecie 5% rabatu. Oraz Lebull, legalny bukmacher w Polsce. Rejestrując się z kodem PIKNIKTV dostaniecie 3 bonusy, 3 freebety oraz dyszkę całkowicie za darmo. Szczegóły znajdziecie w opisie lub przypiętym komentarzu. Spotkaniem otwierającym 1/16 finału Pucharu Polski był mecz drugiej drużyny LKS-u Goczałkowice Zdrój z Polonią Bytom. Goście przyjechali na ten mecz w jakieś 100 osób, a ich drużyna rozniosła gospodarzy aż 7-0. W Grudziądzu miejscowa Olimpia podejmowała Śląska Wrocław. Mimo niekorzystnego terminu fani Śląska zameldowali się na sektorze gości w sporym nadkomplecie. Łącznie na wyjeździe obecnych było 630 gości, w tym 205 ziomali z Lechii oraz dwóch motorowców. Łącznie na stadionie pojawiło się 1500 widzów, a Śląsk wygrał 1-0 i awansował do kolejnej rundy. W kolejnym wtorkowym meczu o awans do 1/8 finału Pucharu Polski ŁKS gościł u siebie GKS Katowice. Gieksiarze dotarli do Łodzi w 507 osób ze wsparciem 11 fanów Banika, 4 górników oraz 1 fan JKS-u. Gospodarze na płocie wywiesili transparent. Bez dowodów, tylko pomówienia. Tak się w Polsce trafia do więzienia. Hasło odnosiło się bezpośrednio do niedawnych zatrzymań kibiców ŁKS-u. Na meczu obecnych było zaledwie 3285 widzów, co spotkało się z drwinami, szczególnie ze strony nieprzychylnej rodowitym. Mecz przyniósł triumf gościom, którzy wygrali 2-1, zapewniając sobie awans do następnej rundy rozgrywek. W Wyjazd do Pruszkowa na mecz ze Zniczem zaliczyło 140 koroniarzy. Z powodu możliwości wejścia tylko 100 osób postanowili solidarnie nie wchodzić na stadion. Mecz wygrali goście i awansowali dalej. Ostatnim wtorkowym meczem był pojedynek Odry z Piastem i do Opola przyjechało 359 gości z Gliwic. Piast wygrał, a ten mecz na żywo oglądało ponad 4000 widzów. W środę Avia Świdnik podejmowała Flotę Świnoujście. Wyspiarze na ten mecz musieli wyjechać w środku nocy, bo w obie strony do pokonania mieli aż 1700 km. Gości obowiązywał zakaz wyjazdowy za piro w poprzedniej rundzie, ale dzięki pomocy gospodarzy mogli bez żadnych problemów wejść na stadion. Na sektorze zameldowali się w 34 osoby, w tym dwóch ziomali z Falubazu. Avia wygrała ten mecz, a na trybunach zasiadło łącznie 835 widzów. Derby Krakowa między Hutnikiem a Wisłą wróciły na polskie boiska po ponad dwóch dekadach nieobecności. W ramach 1/16 finału Pucharu Polski na stadionie przy Suchych Stawach te drużyny zmierzyły się ze sobą. Ostatnie oficjalne starcie obu ekip odbyło się 5 marca 1997 roku. Od tamtego czasu minęło 28 lat pełnych piłkarskich przemian. Wisła zdążyła zostać hegemonem polskiej piłki oraz spaść do pierwszej ligi, a Hutnik przez całe te lata nie zdołał powrócić do elity. Wiślacy przygotowali się na ten wypad i pod stadion Hutnika w eskorcie policji dotarło około 250 kibiców Białej Gwiazdy. Ze względu na ograniczoną infrastrukturę stadionu i status imprezy niemasowej na obiekt mogło wejść maksymalnie 999 widzów, z czego gościom przyznano jedynie 50 biletów. W obliczu tak niskiej liczby wejściówek kibice Wisły podjęli decyzję, że solidarnie wszyscy zostaną pod stadionem. Kibole Hutnika wykupili wszystkie dostępne bilety w chwilę i solidnie przygotowali się na derby. Gospodarze chcieli przywitać gości pod stadionem, ale skutecznie uniemożliwili im to ci co zawsze. Gumiory przygotowały na derby kilka choreografii, ale niestety sporo pirotechniki skonfiskowali im przed meczem smutni panowie. Na pierwszą oprawę składała się sektorówka oraz transparent z grą słów „Dzielnica wolna i niezawisła”.
Szanowni Państwo, drodzy kibice, przypominam, że na stadionach w Polsce obowiązuje całkowity zakaz używania materiałów pirotechnicznych. W związku z powyższym apeluję o nieużywanie powyższych środków podczas trwania spotkania. Dziękuję.
Największym echem odbiła się druga oprawa gospodarzy, szczególnie w mediach, które okrzyknęły ją skandalem. Hutnicy na płocie wywiesili hasło „Śmierć wiślackiej kur…”, a nad głowami trzymali kartony ze skrótem tego hasła.
Boisko opuszcza również grający z numerem 51 Jakub Maciej Kuziemka. Jego miejsce z numerem 11 Arwid Nikaj.
Kiedy transparent zjechał, na jego miejscu pojawiły się barwy rywala, które spłonęły w asyście czarnego dymu. Obok pojawił się także jakiś przejęty transparent. Mecz piłkarsko wygrała Wisła i to Białą Gwiazdę zobaczymy w kolejnej rundzie Pucharu Polski, a ten mecz oglądał komplet 999 widzów.
Szanowni Państwo, drodzy kibice, raz jeszcze apeluję o kulturalne opieki oraz unoszenie fanom pirotechnicznych i nieużywanie ich w czasie spotkania. Jest to niebezpieczne, nielegalne i grozi surowymi konsekwencjami.
Widzew mierzył się z Zagłębiem Lubin. Do Łodzi dotarło około 100 miedziowych.
Jeżeli tylko coś ma zaplanowane, o czym ja nie wiem. No bo tak może być, nie? Ale jeżeli jest.
Widzew wygrał dopiero po dogrywce, a na trybunach zasiadło 16 387 widzów. Na wyjazdowym meczu w Niepołomicach Lechię dopingowało 95 osób, w tym dwóch stomilowców. Lechia awansowała po dogrywce, a na trybunach zasiadło trochę ponad 1000 widzów. Ostatnim meczem w środę było spotkanie medalików z pasami. Goście wypełnili klatkę w komplecie.
Raków pewnie wygrał, a na trybunach zasiadło trochę ponad 5000 widzów. Czwartkowe mecze w Pucharze Polski rozpoczynał pojedynek Gryfa Słupsk z Lechem Poznań. Niestety wydarzenie mocno straciło na atrakcyjności, ponieważ smutni panowie wydali negatywną opinię na temat przyjęcia kibiców gości i wyjazd kolejorza musiał zostać odwołany. Na meczu pachniało niespodzianką, ale Lech ostatecznie wygrał, a na trybunach zasiadł komplet 1470 widzów. Miedzianka w tej rundzie trafiła na Jagiellonię. Do Legnicy dotarło 123 fanów z Białegostoku, w tym 7 Mazurowców. Jaga wygrała, a na trybunach zasiadło 2812 widzów. W Gdyni Arka podejmowała Górnika. Torcida przyjechała nad morze w 376 głów. Gości wspierało 7 ziomali z Wisłoki, 4 z GKS-u, 3 z Rowu oraz 1 fan Banika. Górnik awansował dalej po zwycięstwie 2-1, a na trybunach w Gdyni zasiadło 5,5 tysiąca widzów. Ostatnim meczem w tej rundzie Pucharu Polski był hit w Warszawie, gdzie Legia mierzyła się z byłą Zgodą, czyli Pogonią Szczecin. Portowcy do stolicy dotarli tak na oko w jakieś 8 stówek i byli świadkami emocjonującego zwycięstwa swojej drużyny, która dopiero w dogrywce pokonała rywala. Żyleta nie przeszła obojętnie wobec porażki swoich zawodników, którzy zostali wygwizdani, a pracę po tym spotkaniu stracił trener legionistów. Na trybunach przy Łazienkowskiej zasiadło 18 741 widzów i była to najwyższa frekwencja w 1/16 finału Pucharu Polski.
Do kolejnej rundy Pucharu Polski awansowała więc Polonia Bytom, Śląsk Wrocław, GKS Katowice, Zawisza Bydgoszcz, Chojniczanka Chojnice, Korona Kielce, Piast Gliwice, Avia Świdnik, Wisła Kraków, Widzew Łódź, Lechia Gdańsk, Raków Częstochowa, Lech Poznań, Jagiellonia Białystok, Górnik Zabrze i Pogoń Szczecin. Losowanie 1/8 finału Pucharu Polski odbędzie się 4 listopada. Dajcie znać, jakie pary chcielibyście zobaczyć w kolejnej rundzie. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik. A ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.